Siemanko, jestem Vertez, z Purpose.
Hello!
Jesteśmy na Hypixel, na jakimś Arcade Games, coś w stylu Minecraft Party.
Minecraft Party.
Z różnymi takimi małymi minigierkami, także zobaczymy, o co tutaj chodzi. Jestem tutaj pierwszy raz.
Wow, wow, wow.
Wow, wow, ilu nas tu jest? Gdzie jesteś?
O co tu chodzi?
To mówię, że z jakimiś creeperami. Defend the trader from creepers.
Matko bosko.
Widzę creepery, widzę creepery.
Aha, czyli mamy... Dobra, czyli mamy bronić przed creeperami.
Tak.
Okej. O, fajnie, mamy nieskończone strzały mamy.
Dostają. Aha.
Dobra, dobra, aha, okej, wszystko jest jasne.
A one mają nie dotrzeć do środka, rozumiem, rozumiem.
Bronimy.
Okej.
Aha, czyli Tower Defender, mówiąc krótko.
Tak. Chronimy tego, tego, tego. No.
Tego. A gdzie ty w ogóle jesteś?
Ja przy nim jestem, gdzie ty jesteś?
No widzę cię.
No tu chyba nasz widz jest, znaczy mój, bo do mnie się pyta, czy P.
Siema.
O, napisało, widzę Vertez.
A gdzie ty nie masz widzów, panie?
<laughs> Nowy odcinek z Purposem.
Tak napisał?
No, zobacz sobie na czacie. A, palaj!
<laughs> Miło mi, że ktoś mnie rozpoznał.
<laughs> Gdzie są
Rzadko się to zdarza.
Okej, widzę Cripsa.
Wow, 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 tutaj zombie też są.
Tak?
Zombie, zombie, zombie. Klepie zombiaka. Nie będzie zombiak, pluł mi w twarz.
Kurczę. Jak to naliczę, że zabiłem już trzech, to znaczy pomagałem przy zabiciu trzech, a tylko jednego mam wbitego. Zaliczonego.
A gdzie to się wyświetla?
O, wbiło mi drugiego. Po prawej. W sumie... To, co to tutaj biega?
No mówię właśnie, że
Co ty, Franek, jesteś za jakiś gibon, co?
dosyć poważnie tu gość podszedł do tematu.
No to ja w niego pacam, ty pacaj. Dawaj mi od razu 20 punktów. 20 punktów dla mnie za to.
No ja też, a ja chcę 30.
20! O, komuś pieprznął! Komuś pieprznął!
Ła!
Dawać, dawać Niemca!
Ła!
<laughs>
I co? Nie zaliczyło mi go.
A, zabiłem go!
Aha, ty go zabiłeś? No i masz 5 killi. Ła, tu się ostre fale zaczęły robić.
What the fuck? No, no, no. Bambiaki atakują. <laughs>
<laughs> Bombiaki.
Bambi atak. Pa, pigby, piggy, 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 piggy zombie.
Wow, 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 pigman, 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 pig, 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 pigman.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Wszyscy się na niego tak rzucili, że go nie widać, nie?
No.
<laughs>
A mnie klepie.
No ja cię klepię.
Nie, pigman mnie klepie!
<laughs>
Ale przynajmniej mam 5 killi.
Oj, skurwydek leciał. Dawaj, dawaj, creepera, creeper, creeper.
O, Vertez wygrywa.
Tak?
Drodzy widzowie Verteza, podziwiajcie, jak Vertez wygrywa.
Vertez wygrywa. Przez...
Sialalala. Hej, Vertez wygrywa.
<laughs>
<laughs>
Co ty ci... <laughs>
Dobry humor mam po prostu.
A on jeszcze żyje.
A pół serduszka mi zostało! Ale doganiam cię, doganiam cię.
No, już ktoś mnie tam dogonił. Creeper! Stop!
No, ja cię też dogoniłem.
Stop! Patrz, ktoś mnie przegonił przez chwilę. Nie!
A!
Wykrakałeś.
Mam tyle, co ty. Ta-da-da! Purpose nadchodzi.
Spoko. O, już nas przeganiają.
Teraz będziemy śpiewać o Mr. Purpose.
Wzmocniony super ekstra mega pepesza Creeper. To ja się zajmę tym drugim.
Wzmocniony super extra creeper.
No, z pepeszą w ręku. Bawi się, w ruskiego się bawi.
Z pepeszą.
O, Pigman kogoś zabił. Sweet banan.
Oj, oj. No, królujemy, panie Vertez.
To ja się cieszę. Pierwszy raz w grze.
<laughs> A, Purpose na pierwszym miejscu, tak jest!
Tak? A co już się skończyło?
Nie, no przez chwilę, no nie mogę się nacieszyć <laughs> małym sukcesem. Ło, biegnie bodyguard.
Bodyguard?
Fucking! Fucking!
Fucking shit and motherfucking.
Weźcie go ode mnie. O, wzmocniony Kripcio.
Wzmocnione creepery, the best of the best.
To jest of the best of the best, sir, z wyróżnieniem, Kapitan Ameryka.
Brawo, wbiłem sobie wzmocnionego. Idę na koksa. Woo! O, jak on chihuahua bije. <laughs>
No nie, ja do koksa nie podchodzę na razie, bo mam za mało życia. O, ladżek.
Co? Wow, ale zlażyło. To przez moją ekstra epicką technikę zabijania.
Wow, o... A!
Co? Gdzie on jest?
No nic, no akurat bodyguardek się musiał do mnie przyczepić. A i dostaję wpiernicz, dostaję wpiernicz!
Gdzie koksu?
Jedno serduszko! Odczep się ode mnie, gnoju!
20 serduszek, 1 500 9. Idź zombie! Zombie, czy ty nie widzisz, że tu jest creeper?
A, zginąłem.
Tu jest creeper! Zladżony creeper.
Zginąłem.
Oh fuck, oh, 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 motherfucker, lag!
Ty, respawn. Co to jest? Aha, tu można się, tu się respawnuje normalnie.
Woo! Tak.
Ale fajnie.
Powiedz mi, że to był respawn, to ci nie uwierzę. Wiesz, co tu się działo?
Znaczy ty się możesz respawnować normalnie.
No dobra, ale powiedz mi, że tam nie było laga, to ci nie uwierzę wtedy, wiesz.
Jak zginiesz... A ja nie wiem, czy był lag, czy nie było laga, szczerze powiedziawszy.
Szczerze?
Znowu zginąłem. No dobra, respawn na szybko.
Szkielet cię zestrzelił. No szkielet, odwal się.
Tak?
Do creepera wal, ziomuś. Ej, do mnie też on wali. Jak chcę zabić creepera, no dajcie mi creepera. Ziomy, super, ale mi nie naliczyło. Jak to nalicza?
Znaczy, wiesz co, po prostu kto odda ostateczny strzał.
To jest bez sensu, bo ja biję go przez, wiesz, przez większość bicia i podlatuje jakiś Franek kimono i bum.
Tak, to jest bez sensu. Ale życie jest bez sensu.
Creeper! Wybucha! Dobra, umarł.
<laughs> Bo jest zielony. <laughs>
No, ej, no patrz, jak spadłem przez tych chamów.
A ja na pierwszym miejscu ex aequo. Ex aequo. Zauważyłem, że najlepiej jest zabijać zombie, bo zombie się najszybciej zabija i masz za to tyle samo punktów, co za wszystko inne.
Tak? Ja zabiłem szkieleta, o wiele bardziej polecam.
No.
Ale wiesz, zawsze lepiej według mnie zabić creepera. Bo jak wybuchnie, to będzie pupa.
Czemu?
<laughs>
A tu o punkty chodzi. Trzeba być najlepszym.
Ble. Narzekasz, Franek. <laughs> Czemu Franek?
Franek, kimono.
Dobra, niech inni sobie creepery biją, skoro Purpose tak mówi, to tak będzie. <laughs>
Tak jest.
Ej, odwal się ode mnie, ziomuś! Bo ci tam wrzucam z bluzgatora. <laughs>
<laughs> Śmiech szaleńca.
Co ty pitalisz? What the fuck się na spawnie dzieje, umarłem.
No, sporo tych. O ja, no ja też umieram.
No ja tak sobie przyleciałem na spawn i tak, o!
A ty pierwszy raz umarłeś, nie?
Nie, drugi już. Bo wcześniej na lagu, wiesz? Zlagowało mi, jak odlagowało, to już leżałem. Odpitolcie się od mojego pigmena, wy cham, no co za złodziej. A, koks!
O, koksu!
Dobra, zajmijcie się koksem, ja mam creeperka.
Hardkorowy koksu. Będzie bardzo hardkorowo. Siła!
Hardkorowa siłą! I skupą.
Siła.
Zawyj go.
Są brzozy, są dęby,
Patrz, zabiłem creepera, nikt go nie bił i mnie naliczył. A nie, naliczyło po czasie.
ale nie ma lipy.
Lipa będzie.
No będzie zaraz, bo koksu dostał bitewnego szału i tego berserkera.
On mnie bije! Ty, wiesz co, zauważyłem, że tu można sobie upgrade'ować bronię, panie.
No co ty?
Ja nie wiedziałem.
Aha, ale 750 kosztuje upgrade broni, a ja mam 679.
<laughs> Zupgrade'owałem.
To zaraz sobie nabiję więcej.
Biję koksa! Biję koksa, biję koksa, biję koksa, biję, biję koksa. Koks, spadniesz, masz ostatnią kreskę swojego marnego, głupiego życia. Dziękuję.
To jest twoja ostatnia kreska życia.
<laughs>
<laughs>
Przyjmij ją. Na klatę. Ej, odwal... Dzięki.
Co?
A, bo ty tu biłeś i padłem, nie? Tak stwierdziłem, że mnie zabiłeś.
A nie, bo tu się nie da siebie nawzajem. Ła! Padłeś, powstań, Powerade. Aha! Śmierć zabiera kupę kasy.
A,
No to ma sens teraz.
koksy! Koks spada, idź to. Nie, koksy, ja się z koksem nie bawię.
Hardkorowy koksu!
Ja się z koksem nie bawię, koks jest...
Aha, kasa to jest to, co wypada z tych gościów.
A, myślałem, że ty punkty dasz.
I?
Dawać hajsy.
Purpose jest na pierwszym miejscu! Yo!
Brawo, brawo, Purpose, la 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 la.
<laughs> Nie, ja nie mogę umrzeć!
<laughs>
No i umarłem.
Możesz. Wszystko jest możliwe.
Kiedy pomyślisz, że możesz umrzeć.
Ale to obawiam się, że to jest cały ten arcade. To już jest to.
Tak? A czyli to są takie gierki, tak?
To jest właśnie ten The Blocking Dead.
A! The blocking. Ale patrz, już mamy 17 rund.
No to całkiem nieźle nam idzie chyba. Nie wiem. To taka mob arena trochę jest, nie?
No, ej, patrz, koniec.
O!
Wygrałeś, brawo.
Ła, wygrałem! I co, to już jest koniec gry?
No, to i tak.
O!
Uuu, mam pistolety, machen.
Ty, to jak na Gunboxie.
To jest jak na Unturned.
No, jak na Unturned.
Gdzie jesteś?
<laughs> Jak na Unturned, gdzie jesteś? Nie mam pojęcia.
Tak.
Gdzieś jestem.
O Jesus, to wygląda trudniej niż wygląda.
Czekaj. Wow, ale co tu się dzieje? Tu jakieś bloki mi wyskakują, że tam nie mogę wejść. Gdzie ty jesteś? O, jestem na środku, widzę cię.
Jest, tak? Gdzie jesteś? O, dobra. Co robimy tutaj?
Nie mam pojęcia. Dobra, mam M16.
Zombie killed?
Mogę do ludzi strzelać?
Mhm, ja też.
Ups.
Nie wiem.
Można rozwalać te bloczki strzelając do nich, więc uważaj.
Ale nie da się ludzi bić, bo właśnie testuję.
O, są te. Dobra. Fajnie się tu strzela do zombiaczków. Fajnie. O, a ja mam tego.
A gdzie są?
Optifine'a i przybliżenie. <laughs>
A gdzie są one?
No, podchodzą do nas. Tylko że wiesz co,
Zabiły mnie. Żartuję.
tu chyba trzeba...
Co?
No nie wiem, czy tu się jakoś coś, no właśnie, się nie przeładowuje.
Tak się przeładowuje?
Właśnie nie wiem. Teoretycznie się powinno R-ką przeładowywać, nie?
No. Albo jakoś inaczej.
A albo jakoś...
Oni w to walą jakoś.
Tak?
Nie wiem.
No ja nie strzelam w tym momencie zupełnie. Nie mam pojęcia, jak tu się przeładowuje. O, fajnie.
Nie wiem.
Die and become a zombie.
A, okej. To wiele wyjaśnia. Wiele dla mnie znaczy, wiesz?
Mam 4 zombie killed.
Tak, ja mam zombie killed 50. Podzielić na 10. <laughs>
Tylko mówię, no ja tutaj nie wiem, jak tu się przeładowuje bronię.
Wiesz co, to chyba się nie da przeładować, że tak powiem.
No dobra, no a co jak nam się skończy <laughs> amunicja?
Masz nóż.
Mamy nóż? A, faktycznie, to ja chyba idę na nie.
No.
O, właśnie mi się skończyła amunicja.
Czy ja wiem? Ja z pistoleta siekam.
No właśnie, ale... A, tutaj właśnie są zombiaki.
A później będzie szosz. Później będzie shitgun. Patrz, ilu ich tam leci. Chodźcie do tatusia. <laughs> Ej, no przeładuj ziomuś. Ej.
No ale ja nie mam broni już żadnej. Poza tym. Uważaj!
To był pierd mocy.
<laughs> You became a zombie, czy nie?
Nie.
A tu jest popusiańsko w ogóle, bo my musimy jeść, nie? Idę na nich.
O kurde, nie... Czemu nie strzelają do moich zombiaków? To są moje zombiaki, ja je kupiłem, żeby je zabijać.
<laughs>
Tak nie ich niewolników, nie?
Czarnuchy.
A, dobra. Empty, empty. Nie mam strzałów.
Ja, tak. A tym mieczykiem się najlepiej zrobi. O, mieczyk się rozleciał. <laughs> Haha, ale fajnie. <laughs> No.
Tak? God damn it, co nie? Mieczyk to jest knife mocy. O! Zabiłem dwóch zombiaków z knife'a mocy.
No tak, tylko że zaraz się on rozleci i wtedy jest lipka lekka.
<laughs>
No ale co poradzić.
Nie ma lipy. Nie ma lipy, senior.
Są brzozy,
<laughs>
dęby, ale nie ma lipy.
Masz może sprzedać sombrero? <laughs> Dobra, wybiłem wszystkie, ale straciłem już wszystko, czym mógłbym je ten teges, nie? Ej, chyba jesteśmy w dupie.
No chyba to... O! Tutaj... Wow, od czasu do czasu tu jest ten, widzę.
To da się otworzyć? Mi się nie chciało.
No właśnie, bo od czasu do czasu tylko jest gone, widzisz? Empty. O, i wtedy jest lipa, jest lipa, jest lipa.
Nie ma lipy! Ja rzekłem.
Dobra, ja się zaraz stanę zombie.
Tak? Tak, ja stąd idę. Dobra, sorry koledzy, jesteście jakimiś kurczę ludźmi, jakich to się nazywa, że w przeciwnym teamie.
Dobra, wziąłem health packa.
Wow, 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 shit, shit, shit.
What the fuck?
Shit, shit, shit! Pomóżcie mi!
Jest! Mam! Mam broń!
Co?
Mam broń!
Tak, cieszę się. Z twojego szczęścia, ale nie z mojego.
A, zginąłem. Nie zdążyłem przeładować, ale leży w wodzie moje pociski, jakbyś chciał.
Tak? Nie, jestem daleko.
Vertez i serduszka.
Jestem daleko.
A ja jestem teraz zombie.
Tak? To nie bij mnie, okej? Mówiłem, nie bij mnie!
Przecież ja nie biję. Nie.
Ale zombie mnie bije. Powiedział, że ty jesteś zombie.
Teleporter? Spectator settings? Ty, ta plansza jest ogromna, myśmy w miejscu stali.
Tak? No, bo byliśmy nubkami, a wiesz dlaczego. <gasps> A ile amunicji!
Ty, tu jest pełno jeszcze innych miejsc. I tu są pewnie miejsca ze skrzynkami z większą ilością amunicji.
Ej, mam od groma amunicji.
No to szczelaj! Szczelaj, Vertezie! Jest...
<gasps> Nie! Biją mnie!
No pewnie, znalazłem kolejne miejsce z amunicją.
<gasps> Bije mnie gracz zombie.
O.
<gasps> Nie, padłem.
To weź sobie podleć i obejrzyj sobie planszę, jak ona jest wielka.
Fuck. Ej, patrz, mój zombie chodzi tutaj. Gościu mi zabrał głowę. Ej, oddawaj mu głowę, ziom. Co mam zrobić teraz?
No możesz sobie polatać.
Spectator settings. Dzięki.
Bo jesteś spektatorem.
<laughs> Nie przetrwaliśmy. A, dwie osoby przetrwały apokalipsę zombie.
No bo te dwie osoby po prostu wyszły.
Ale to w sumie tak źle nie było.
Ale ja też stamtąd wyszedłem. Ja byłem po amunicję i nagle wleciał mi jakiś tofik, widz, co ten, bo coś pisał, z hordą zombiaków na głowie.
To ładnie. Enable Night Vision. O, mam Night Vision.
Widzisz, padł po mnie. <laughs> Dobra, koniec rundy.
Padłeś, powstań. Powerade. To co?
Kończymy.
Kończymy.
Dobra, widzowie. Jestem niewidzialny, więc pożegnam się jako Redstone. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał wam się Blocking Dead i Creeper Attack, to napiszcie koniecznie w komentarzu, w co chcecie, żebyśmy dalej pograli. I my w to pogramy, zostałem wyrzucony z serwera, także zostawcie koniecznie łapki w górę, komentarzyki dodajcie do ulubionych, napiszcie w komentarzu zdalny host, to wtedy będę wiedział, że oglądacie do końca.
<laughs>
I tyle. Subujcie Purposa. Na razie i cześć, hej!
Okej.